Ile finalnie Polacy zdobędą medali w Paryżu?
O, ciężkie pytanie. Bardzo ciężkie pytanie, no bo mężczyźni walczą jako kobiety. Jest to nie, niesprawiedliwe i wszystko się może zdarzyć.
Nie mam bladego pojęcia, mam nadzieję, że jak najwięcej.
Śledząc lekkoatletykę, w ogóle sport, nie? To dla, myślę, że w dziesięciu, a może jak przyspieszy, to więcej będziemy mieć.
Oj, to totalnie nie, nie mam pojęcia, nie interesuję się tym, więc ciężko mi nawet odpowiedzieć.
Chciałbym, żeby było więcej jak na ostatniej olimpiadzie w Tokio, ale nie wierzę w to.
Dziesięć.
Optymistyczna to jest wersja, pani zdaniem?
No, taka średnia. Pół na pół.
Zależy od uczestników, ile Polska ma uczestników, nie? Tam na igrzyska. Dlatego liczę jako siedem osiem.
Szczerze mówiąc, nie orientuję się w tym jak na razie.
Przewidywać nie będę, ale mam nadzieję, że jak najwięcej.